Jest metr. O Jezus, jaki laps! Jaki laps! Zapraszamy na film. Na tym filmie będą trzy jeziorka, będą trzy różne łowiska, trzy różne jeziorka i rzeka, także latamy po Szkocji wszędzie, jesteśmy tu, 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 jedno jeziorko, drugie jeziorko, trzecie jeziorko, także jesteśmy wszędzie, coś się dzieje, także oglądajcie. I oczywiście ja byłem, na tym filmie jestem statystą podbierakowym, największe ryby łowił Maciek, ja tylko latałem z podbierakiem i podbierałem, także jestem statystą, ale oglądajcie, były ryby metrowe, 90, w moim przypadku 50, 30, 70, małe rybki, także się działo, są duże ryby, małe ryby, zapraszamy, oglądajcie, będzie ogień! 32. Trafiliśmy dzień, trafiliśmy dzień, Maciej ma wielką rybę.
Dzień konia. Mocno. Zakręcony mocno.
Mów, kiedy ją dawać.
Oby nie więcej.
Jest metr. O Jezus, jaki laps! Jaki laps! Ja pierdzielę, jaki grubas! Ja pierdzielę, Maciej, metr jest tak jak nic, nie?
Jest na 100%.
Kaban, kaban. Ryba koło metra.
Zaraz zmierzymy.
102 cm, 102 cm. Oho, dają to nie, Macieja.
Da.
Naprawdę gruba, grubas taki, że ja pierdzielę. O, tu będzie, no, tu ładnie wyjdzie. Teraz ją tak powoli przesuwaj, przesuwaj ją tak. O, ale pięknie. Ryba 102, rekord Macieja PB. Kurde, ja chyba się bardziej cieszę od niego, ja pierdzielę. Dobra, wypuszczamy.
Zajebiście.
O, zobaczcie, 102 Macieja. Petarda, petarda. Puść ją, puść ją teraz, puść ją.
102 PB Macieja, ja pierdzielę. Normalnie jesteśmy 5 minut. Niewiarygodne, ale czułem znowu to w nerkach tę pogodę, że ktoś złowi albo ja, albo Maciej, naprawdę elegancko. O Jezus, jerk Tomasza Janeczka, chyba okonek, ósemeczka od Janeczka znowu i niewiarygodne.
Janeczek, nie. 7 centymetrów.
Zobaczcie znowu, 7 cm PB Macieja, 102, grubej, naprawdę gruba, szeroka ryba. O Jezu, aż się oplułem. Naprawdę, o to chodzi, o to chodzi. Znowu nie ja. Co ja mam zrobić? Klątwa pierwszego rzutu dopadła i mnie. Ja dzisiaj w pierwszym rzucie miałem piękną, ładną rybę. Spadła ta ryba, ale nieważne. Legenda i klątwa głosi tak, jeżeli w pierwszym rzucie masz rybę, to potem albo nic nie złowisz, albo wszystkie ryby ci spadną. Także pamiętajcie, jeżeli w pierwszym rzucie macie rybę, od razu można zawijać mandżur i iść do domu. Bo ja dzisiaj miałem w pierwszym rzucie rybę, spadła mi ona, no i potem miałem jeszcze 4 ryby i wszystkie ryby mi spadły. Także coś w tym jest, coś w tej klątwie jest, coś w tej legendzie jest, nie? Także zawijam mandżur, chyba idę do domu. Rybka w pierwszym rzucie. Poszła. O, poszła. 80 może będzie, albo 90. Poszedł. Poszedł. O Jezus. A Jezus, kolejna ryba mi poszła. I bez czego latem nie wyjdę na ryby? Muga, kleszcze, meszki i komary. Normalnie zniszczy wszystko, żaden kleszcz nie usiądzie, żadne meszki. Tu u nas w Szkocji są takie meszki, popsikasz się tutaj, tutaj, tutaj i po prostu nic nie usiądzie, żaden kleszcz, żadna meszka. W Polsce żaden komar, mugę trzeba mieć, bez tego się nie ruszam latem na ryby. A bez tego, ale w sumie też się nie ruszam bez piwerka. Dobra mordeczki, spadam, elo! Ale nie. O Jezus, to może być też ładne. Człowieniu. Metrówa. Chyba koło metra. Ja nie wierzę. Maciej drugą rybę dorwał. Nie do wiary, a ja dzisiaj nic. O Jezus, co to się dzieje, nie? Jakieś czary.
Bogiem.
Druga rybka na jerka od Tomasza, siódemeczka od Tomasza, Tomasz Janeczek, o Jezus. Ja mówiłem, on fruwa, skacze, zawraca, ten jerk to jest po prostu petarda. Maciej druga ryba, ja nic. Ja nie wiem, co się dzieje, nie? To jest trochę nie fair, chyba się popłaczę. Nie żartuję, pamiętajcie, cieszcie się z kolegów ryb. Piękna druga ryba koło metra.
Piękna rybka koło metra. Mierzymy. Maciej. Druga ryba, ja nic dzisiaj. O Jezus, pierwsza ryba 103, teraz 97. Ja złowiłem gargulca 30 cm. Łowić trzeba umieć, nie? Także na tym filmie na pewno będzie rządził Maciej. No i zawsze jest się mistrzem, no dzisiaj na tym filmie będzie mistrzem Maciej. No co zrobić, co zrobić, nie? Pamiętajcie, cieszcie się z kolegów ryb. Tak to jest. Dzisiaj on złowił. No łowić trzeba umieć, tak jak mówiłem. Piękne ryby 103, 100 i 97. No pięknie, pięknie. Ale co ja mam zrobić, tylko mogę się popłakać, naprawdę, nie? Elo mordy!
Jaka rakieta.
Znowu on. Co ja mam powiedzieć? Siedzi ładna rybka, teraz umie. A może nie taka ładna. Jest. Ładnie. Kurczę, o dobra, ta wyszła. Na pocieszenie taka rybeczka około 70. Ja łowię małe ryby, a Maciej duże. No i tak to jest, tak to jest. Te dżerki, imitacja okonka dały dzisiaj rybki. Są to dżerki od Tomasza Janeczka, już mówiłem, one robią fikołki, zawracają po prostu. No nie zachowują się jak na karuzeli, naprawdę dały piękne rybki. Ja to dzisiaj to złapałem chlapaki 30 cm, 60, a Maciej dzisiaj złapał 102, swój rekord PB i 97 albo 98. No naprawdę dwie piękne, duże, grube ryby. Te dżerki od Tomasza Janeczka naprawdę robią robotę. Ja już nieraz o nich mówiłem, ale naprawdę jest po prostu ogień, ogień. Dzisiaj wracamy o kiju. Ja miałem jedno odprowadzenie, Maćkowi fajna rybka spadła. No ale tak to bywa, 8 godzin, opierdzieliliśmy pół jeziora w koło, widoki petarda. Także nie zawsze są rybki najważniejsze, widoczki wynagradzają, piękna szamka, no nie zawsze się łowi. Dobra, lecimy.
Spotkania po latach, a czym się kończą spotkania po latach? Zobaczycie na filmie! A jak? Rarytasy, to są rarytasy, taka rybka wędzona to jest po prostu, no nie wiem, no restauracje to tam jakieś 4, 5, 8 gwiazdkowe to jest nic. To jest po prostu, tego nie można opisać, tego smaku, nie? Jeszcze gorąca, ciepła, chłopaki rano wyjęli z wędzarni, no petarda, nie? Wszystkie restauracje się chowają, to jest nie do opisania smak. Kto jadł, to wie. Czekaj, jeszcze raz, nie, jeszcze raz. Oni jesteśmy 10 minut, on zapierdzielił rybę. No niewiarygodnie, niewiarygodne. Są mistrzowie, są najlepsi z najlepszych. Ja pierdzielę. Jak ja się cieszę, że oni złowili. Ale kurde, mogłem ja złowić, ale to już miesza z tym, nie? Dobra, lecimy.
Tak, ale...
Rybka, 73. Woda.
Jest.
Filip złowił 73, piękna ryba, rzeczna, gruba, o Jezus. Ja się chyba bardziej cieszę od niego, nie wiem czemu. Kurde, ja jestem taki walnięty. Nowy kij Savage Geara, oczywiście barwy, design wojenny. Ja jestem normalnie jak taki żołnierz, chodzę tu między drzewami i zapierdzielam, rzucam tu, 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 tu. Naprawdę piękny design, Savage Gear SG4, Shore Game. O to chodzi, że rzucamy z brzegu, piękne ugięcie. Miałem dzisiaj tylko rybę 70, rozdziewiczyłem ją na rybie 70, ale naprawdę fajnie się ugina, fajnie trzyma rybę. W miarę długi, z brzegu jest idealny, po prostu pasuje do mnie, Jezus!